Elo, elo, z tej strony Jakub Łapawa. W ogóle będę grał z bratem. Gramy na dżungla zła. I niby mamy w tym budynku przeżyć. To szczerze w to wątpię. I to powinno się otworzyć do tego przejście.
Au!
Ale ciężko.
Wolno zobaczyć, spodobać te odcinki, jeśli spodobały się.
No weź!
W ogóle tam wejdę. Co on tu niszczy? O, otworzyło się. No nie, no nie zabieraj wszystkiego.
Dobra.
Zostaw mi żelazo.
Nie. Bo potrzebujemy kilofa. A są trzy. To kilof zrobimy. Albo udam głupiego i zrobił wiaderko. <laughs>
No nie wiaderko znowu.
No co? Zrobię trzy łopaty. Ty idź zbierać drewno.
Nie. Ty byś od
Nie, ja być od kopalni.
lewa.
Kopalnia. Kopalnia.
Lewa.
Kopalnia. Bo zrobię łopaty.
Kila. Kila.
Ja idę kopać, a ty wynocha zbierać drewno.
Zrobię nowy cel.
Ty masz zbierać drewno, ale masz go nie przerabiać. Dać mi nieprzerobione.
A ja wszystko przerobione zawsze mieć. Mi się to potem przerobi. Jak wejdę na craftinga.
Nie masz tego nie przerabiać z jednego powodu. I w ogóle Oemio powiedział mi, że jakby mój brat miał kanał, to by oglądał tylko jego. I że używam komend. Proszę, będzie seria całkiem bez komend. I jeśli mi teraz napisze, że jestem głupi, to po prostu on jest.
Mam plan to wpisać.
I niech to brat powie, że jeśli teraz napiszę, to jest głupi. Brat, mówisz tak?
Tak.
No.
A ja coś robię dla widzów.
Chcesz siekierkę?
Tak.
Masz. A w ogóle na odcinku... Co ty? Ci, co umieją czytać, będą wiedzieć, co napisałem.
Tyk.
Nie wiem, co ty... Przestań pisać, bo nie umiesz.
<laughs> Okej.
W komentarzu napiszcie, ucz się najpierw czytać.
I pisać?
No, najpierw czytać będziesz...
Ale.
Jak się nauczysz pisać, to będziesz czytać, a jak nauczysz się czytać, to będziesz umiał pisać, więc obojętnie tego. Po co ci hajs? Bo zaraz zniknie ta łopata, łe tam nie dam ci.
Ej, no dobra. Jestem już sobie. Kilka itemsów chciałem.
Jesteś w swojej dupie już.
Daj moje itemsy.
A po co?
<clears throat> Bo chcę mieć moje itemsy.
Nie. Bo od miecza cię uderzę. No miecz ci rzuciłem. O Jezusie. No, do kopalni spadłem. Ja tutaj ładnie sobie pobudujemy, bo na razie ten dom wygląda jak chlew.
Pochodnie tylko zabez.
Dlatego chcę nieprzerobione drewno.
Aha, no to ja trochę drewno uzuję, a potem go zniszczę. Żebym mógł ścinać te drewno. Bo te drzewa są wysokie.
A jeśli Oemio mnie nie lubi, to nie polecam. Jeśli Oemio mnie lubi, polecam bardzo szczerze. Teraz zależy, co Oemio napisze w komentarzu, albo mi powie na osobności. To ja na kolejnym odcinku powiem.
Dobra, no to bardzo krótkie. To był krzaczek. Nie wiem, czy wiecie, widzowie.
My tutaj zrobimy sobie balkon, jeśli chcesz. Jak chcesz balkon?
Widzowie, bardzo fajny odcinek, jak wam się podoba, no to będzie bardzo fajny dla was, a dla mnie, no to mi już się podoba.
A w ogóle, zapomniałem powiedzieć, zostawcie lajka w górę. A jeśli nie zasubskrybowaliście tego kanału, to zasubskrybuj już teraz.
To jest tak.
A jeśli brat nie zasubskrybował, to też ma zaraz zasubskrybować.
No mam! Subskrybowane z jednego kanału.
O, ale tu będzie ładnie, patrz. Patrz, tutaj tak ładnie pod drzewkiem.
Tak, oglądam twoje odcinki, oglądam je.
No i się cieszysz, że jesteś na odcinku, co nie?
Ale jak zrobisz? I dobrze, czy jakiś nowy odcinek jest.
Ej, powiedz, czy się cieszysz, że jesteś na... Ej, powiedz, bracie, czy się cieszysz, że jesteś na odcinku, który lubisz.
O, jesteś już! Kolejny odcinek jest tutaj. A potem go obejrzę, dobra? Bo teraz tu jest widzami jestem. Nie mogę ich opuścić.
Widzę, tak szczerze lubią bardziej ciebie, więc bez ciebie seria będzie do dupy.
O serio, że mamy swoje na budowie?
A w ogóle Tomek cię a w ogóle Oemio cię lubi tylko dlatego, bo co chwilę przeklinasz.
A ty, one.
10 minut, każdy odcinek trwa 10 minut, nie dłużej.
Więc wie, OMO, jak ty to pooglądasz, no to nie ma już przeklinania. Ja już nie przeklinam. Bo wtedy mi nie dają w lej.
No daję mu lejty.
<laughs> Kopalnia.
Moja.
No wiem.
Ja weszłam na dach.
No to fajnie. Ja mówię, że jeszcze Mam drewienko!
O, to jest rzeka ładna. A ja melony.
A ja drewienko.
To może u mnie na odcinku, że znalazłem melony. I można zobaczyć na odcinku.
Tak, bo to ja już cię widzę.
O Emio ciągle mówi, że oszukuje na mapach. Przecież mi pisali kuzynowie, że mogę używać komend.
A jak Bartek to ogląda kuzyn, no to bardzo fajnie.
Więc o Emio niech pomyśli, a potem mówi. Albo przeczyta tabliczki.
Tomek? Tomek bardzo fajnie, jak to będziesz oglądał, a jak nie, no to dupa.
Ale weź, ja mam kamienny miecz.
Ja też.
Ja mam żelazny. Dobra, kłamę, bo żeby potem... <coughs> Jaskinia ekstra!
To po co to jest?
Proszę. Węgiel! Ekstra!
O, to co, mogę przerobić te drewno?
Tak.
Jej!
Przyjdziemy tu jutro, noc się robi, chodź.
Dobra, z tej strony są przy domku.
Ja tu zaznaczę dirtem.
Czy ja idę naokoło?
A nie, bo dirt się potem, no to ja tutaj tym. Tym będę pamiętał. Mi się w ogóle podobają w tym domu.
Drewno wszystkie przerabiam. Ale mam bardzo dużo drewna, więc będę miał kilka staków, wiesz?
Ej, zrób pochodnie, masz.
Co, kijów potrzebujesz? Drewna? Drewna?
Nie, skąd ty... Jak ty możesz zrobić czerwoną pochodnię? Creeper łazi koło...
O, znalazłem!
Rób drzwi! Masz robić drzwi, bo creeper już jeden wybuchł. I pochodnie postawiać po domu, bo... Nam creeper tu wybuchł.
Pojawił?
Postawiaj pochodnie, bo pewnie tu na dole mam moby.
Idę tu na dół. Słychać Gamejsa.
Nie ma. Jest na dworze. Ała.
Dobra.
Ja w ogóle pistony mogą mi się przydać. Ja w ogóle lubię pistony. A w ogóle te pistony powinny inaczej działać.
Wszystkie skoczyłem.
Ja wezmę sobie to wszystko, zbuduję swój mechanizm.
Dobra. Widzowie, jakby to był mój odcinek, no to mam bardzo dużo drewna. Skrzynia. Skrzynia, potem wszystkie drewno schowam.
O, miałem laga.
Mam drewno.
No ja umiem fajną rzecz zrobić.
Potrzebujesz drewna?
Tylko że będzie ją widać. Co?
Potrzebujesz trochę drewna?
No, pochodni bardziej.
No bo ja już stworzyłam, no bo ja też mam pochodnie ustawione. I drzwi. Drzwi miałam zrobić? Mam drzwi. Są drzwi.
Jeszcze nie, jednak.
Nie wiem, czy wiesz, ale możemy tutaj podawać, że to jest skin LJ i chudego. Wiesz?
Ej, no oddaj moje... Oddawaj. Bo wziąłeś mojego redstone'a. Masz mi go tu oddać.
Kładę go. Ja cię! Zamknąłem cię.
O, dzięki. A w komentarzu mi napiszcie, czy mogę używać przynajmniej komendy, żeby nie było deszczu. Jak ja nienawidzę deszczu. Sigi. No nie mów, że mi zabraknie. Jest, idealnie mi wystarczyło redstone'a. Oh yeah. Teraz patrz na otwierane drzwi. Jua, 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 jua. Idę tu i tutaj zrobię sobie pokój.
Czy ty to widziałeś to, co ja, jaką ja komendę wpisałem?
Tu nic nie było.
Ja wpisałem komendę.
Komendy w ogóle są włączone? O, no to koniec odcinka, pa. Na kolejny odcinek będziemy mieć dom. Pa, na razie już za długo nagrywam, cześć.
Cześć!